Witam serdecznie, Jarosław Ninja Sobonkiewicz w końcu u nas. Długo czekaliśmy na tą rozmowę. Jarku, wygląda na to, że forma jest sztos.
No to się trzymam, po prostu wracam do siebie, nie? No ja tak naturalnie już 17-18 lat cały czas takie, wiesz. Byłem, wiadomo gdzie byłem, troszkę ta forma mi zleciała, wiesz, no i teraz po prostu wracam do siebie, nie?
Ale teraz jak obserwowałem, to cały czas jesteś w treningu. Byłeś u Łukasza Parobca, z tego co widziałem, i z nim chyba najwięcej czasu spędziłeś. U Tomka Sarary też byłeś ostatnio, czy raczej tylko u Łukasza?
U Tomka mam zamiar też się wybrać, nie chciałem mu też przeszkadzać, bo Tomek troszkę zalatany jest, trochę tu, trochę tu, ma dużo spraw na głowie, więc nie chciałem mu też narzucać swoich, wiesz, tam, żeby coś miał czas dla mnie. Po prostu ja dużo rozumiem i staram się też nie przeszkadzać komuś, nie? Widzę, że zalatany, to nie narzucam mu czegoś, że Tomek, chodź, zrobimy trening czy coś. Po prostu, aha, mam możliwość bramkę ewakuacyjną, idę do Łukasza, idę tu. Łukasz mnie przygotowuje i powiem ci szczerze, no kurwa, no naprawdę dobre podejście ma do mnie, no daje mi taki kurwa wycisk, że ostatnio myślałem, że na tym fajku, to ci powiem szczerze, no kurwa, wytrzymałościowo, no to kurwa ostatnio myślałem, że normalnie zemdleję, nie?
No, fragmenty sparingów nawet widziałem, taki no...
A mu powiedziałem, mówię, on mówi, jak coś, to hamujemy, a ja mówię, choćbyś miał mnie zeskrobać, kurwa, z ziemi, mówię, lecę do końca, nie?
Czyli stawiasz na to, żeby, jakby to powiedzieć, nawet gdy jeśli by były jakiekolwiek wątpliwości, cokolwiek i gdzieś tam wspomnienie tej nieszczęsnej wcześniejszej walki, to ćwiczysz tak uparcie, że nie będziesz o tym pamiętał.
Ja po prostu tamtą walkę, po prostu wypadek przy pracy, po prostu byłem nieprzygotowany, w ogóle przeliczyłem swój... W ogóle głowa mi nie zagrała, nie? Było taka sytuacja była...
Ale Jarek, wiesz, że gdy, ja wiem, my to rozmawialiśmy o tym, ale ty wiesz, że gdyby się to nie wydarzyło, to ty nie byłbyś tak sławny też z drugiej strony, bo to, co się wydarzyło po tej walce, ten wiral, który poszedł z tej walki, to jest po prostu niebywałe. Ja nie wiem, ile tam milionów wyświetleń, ale to miliardy, no. Ja szczerze powiem, że to miliardy, no. To się nie da tego, wiesz, to wielu z tych ludzi, którzy tutaj są, marzą o czymś takim.
Widocznie tak miało być, nie?
No właśnie.
Takie wejście po prostu, wszyscy się spodziewali, kurwa, było bitki tu, a to poszło w drugą stronę i ci, co się spodziewali, co się odwrócili, to wiesz, ja po prostu wyrzuciłem z grona tych ludzi takich, co dwulicowych, co byli jak było dobrze, nagle się odwrócili i mi tam, wiesz, hejtują mnie, to ta garstka poszła, ale dużo osób na całym świecie gdzieś tam pozytywnie na to patrzy, pozytywnie, bo oni śledzą też mnie na YouTubie, czy coś zajrzeli na mnie i po prostu wypadek przy pracy. Ja nie mam tak, że hejtują mnie osoby, którzy uprawiają ten sport, czy zawodowcy. Wręcz przeciwnie, od takich ludzi mam wsparcie. Tylko ja też byli w niejednej sytuacji i też wiedzą, że jak głowa nie zagra, to możesz być przygotowany mega i coś zawsze wyjdzie nie tak.
No oni rozumieją sytuację.
I powiem ci, że Olewam. Co gadają, olewam, wyrąbane, wiesz. No nie będę brał do siebie, było, mleko się wylało je.
Nie no, widzę, że nastrój jest dobry, rozmawialiśmy jeszcze przed. Powiem ci tak, czego Łukasz cię uczy przede wszystkim, gdybyś mógł powiedzieć?
Ja ci powiem tak, że no ma dobre podejście, naprawdę. Wie co robi, no i to takiej twardości, nie? Wchodzimy.
Jest jeszcze w formie, może służyć jako sparring partner w tym sensie, że narzuci taką, powiedzmy, prawdziwą walkę, tak?
Tak, no my tylko oszczędzamy sobie głowy, nie? A tak tutaj to wiadomo jak trzeba. Nieraz by miałem tak, że no myślałem, że się pożygam, no ale
Ale ja widziałem te sparingi bokserskie, trochę przyjmowałeś tam tych uderzeń, kasku nie zakładasz z tego, co widziałem.
nie zakładam w ogóle.
No właśnie, dlaczego?
No bo nie. Ja powiem tak, że to były początki sparingów takie pierwsze moje szlify po długiej przerwie, więc tak to wyglądało jak wyglądało. Jest coraz lepiej, ale nie wszystko pokazujemy, nie wszystko muszą wiedzieć też, nie? Jak to wygląda. Po prostu dałem ludziom do zrozumienia, że jestem aktywny, po prostu. A zresztą jak idę czy coś, patrzą na mnie, też widzą, że nie jestem jakiś, tylko po prostu widać u mnie, że jestem aktywny sportowo, nie? A wszystkiego widzieć nie muszą, nie? Zobaczą w danym momencie.
Adam Soroko. Powiem ci, że to jest jedno z najciekawszych zestawień, jakie tu jest, jeśli nie najciekawsze dla mnie, bo kibicuję tobie gdzieś i zawsze patrzę. Adam, wiadomo, ma swoją historię i też różnie mu te walki wychodziły. Pamiętasz, do jednej się nawet nie stawił, więc ta głowa, <laughs> ty się stawiłeś i nie było z tym problemu, tylko problem był już w samej klatce. Natomiast jak ty go postrzegasz?
No i chłopak też swoje przeżył, też byłem taki, gdzie miałem problemy z nałogami i chciałem z tego wyjść, szukałem wyjścia. Tylko że ja już to mam 14 lat za sobą, nie? Jeżeli chodzi o jakiekolwiek nałogi. 11 lat już mam ponad nie, bez alkoholu, bez picia, więc troszkę głowa moja inaczej pracuje, nie? On dopiero świeży jest taki, po takiej przerwie zostawia to i gdzieś tam szuka wyjścia, szuka tego. Poszedł w dobrym kierunku, poszedł we freak fighty, fight, wiesz, trenuje to się, wiesz, szanuje. Ja go nie, do niego nic nie mam, jest szacunek jest. No, coś tam poniosło go tam, wiesz, tam zaczął mnie od sterydów. Ja nie lubię tematów, kurwa, że ktoś tam metanabol, bo siła to... No, ja ćwiczę, kto mnie zna, to wie, że ćwiczę cały czas. Ja mówię, chodź sprawdź siłę. Mówię, ani bez uderzenia sprawdź siłę, mówię, chcesz... Ja jestem od niego starszy tam prawie 10 lat, nie? Więc chodź, sprawdź siłę sobie, no. Siłowo, no wiesz, no, co będę tu gadał, no.
A jego gabaryty, bo jednak to jest dwumetrowy facet, wiesz, no jednak będzie ten problem zasięgu gdzieś w tej walce na pewno, tak?
Dlatego Ja powiem tak, on ma atut zasięg, no ja mam atut siłę, więc MMA, ja chcę, wiesz, z nim wolałbym MMA. Wiadomo, moim atutem jest stójka, ale jeżeli będę musiał gdzieś wybierać, na przykład będzie bliski clinch czy coś, no to wiadomo, że mógłbym wykorzystać swoją siłę, nie?
A doświadczenie, bo tak, Adam ma kilka walk za sobą. Ta ostatnia walka z Bartkiem Szachtą nie była zła, tak? On się starał coś zrobić w tej walce. Wiadomo, Bartek jest silnym gościem, ma ten lewy sierp, którym naprawdę napiernicza jak kot Jinx myszy i wiesz, i to jest, <laughs> wiem, że się zaśmiałeś, <laughs> dzięki, ale pamiętasz te kreskówki, jak to wyglądało, więc wiesz, no ma to uderzenie i wiesz, i położył go w końcu.
No, pamiętam, No tak, no ja byłem tak, no błędy się popełnia, akurat tutaj było wymiana i tutaj było chybił trafił, kto pierwszy trafi, nie? Akurat on trafił celnie, nie? No a że Bartek ma, no pokazał to nie w jednej walce, że ma jednak ten strzał w ręce, no jest jebnięcie, nie? Teraz też z Alanem jak się bił, to też pokazał, no że...
No tak, lewy sierp tam dwa razy poszedł i było po zawodach.
No ma, no nie można mu tego zabrać, no wie co robi, nie? No.
Powiedz mi tak, w jakiej ty jesteś teraz dyspozycji, jeśli chodzi o psychikę, tak? Nastawiony teraz na to, żeby gdzieś coś udowodnić, czy udowodnić sobie, czy po prostu wyjść, zawalczyć i żeby zostawić te emocje gdzieś poza klatką, a w klatce zrobić tylko i wyłącznie robotę. A może wszystko naraz?
Wiesz co ci powiem? Całe życie coś robiłem, nie? Całe życie gdzieś tam, kurde, coś robiłem i nagle gdzieś na treningu trenuję i staram się nauczyć tam jakichś różnych tam kombinacji czy coś. Moi koledzy, co mnie znają, mówią mi: Jarek, ty trenuj kondycję, wytrzymałość, technikę zostaw sobie, intuicyjnie. Ty miałeś zawsze intuicję do bicia. Mówi, ty kurwa nie kombinuj. Ty po prostu i...
Tak, bo ty przekombinowałeś, to mało powiedziane w tamtej <laughs> walce. Ja się zastanawiałem, mówię, jaka sieczka w głowie musiała być w tym momencie, że wiesz, ten mózg był gdzieś tam tak podzielony na ileś rzeczy, które wniosłeś do klatki i nie dało się tego uporządkować w klatce, tak? Bo to chyba tak wyglądało.
Zero myślenia wtedy było. Ja po prostu nie zwracałem uwagi, gdzie jestem, co jestem.
Byłeś poszatkowany.
Byłem po prostu, no, można powiedzieć, że byłem odłączony, jak w Matrixie, kurwa. Weszłem do klatki i tyle, no.
Brat pomaga ci teraz w sparingach, w treningach?
Czasami tak, czasami jadę do niego, czasami tu do Łukasza jest kilka osób, co mi pomaga.
A do Łukasza masz daleko?
Z 40 parę kilometrów.
A, to w sumie rzut beret.
Jest do zrobienia. Mam też takich paru chłopaków takich, co mnie też wspierają, bo też i miałem trochę problemów, a mnie wspierają, także mam do przygotowań, do tego, że w miarę stabilnie funkcjonuję, nie? Też mogę
Nie musisz siedzieć w pracy cały czas i tak dalej, tak?
Właśnie jest ten problem, że nie miałem pracy, a jakoś musiałem funkcjonować, nie? I miałem parę osób takich, co naprawdę mogę na nich liczyć, mogłem na nich liczyć, zawsze mi coś pomogli i no dziękuję im, nie?
Wsparcie.
Za to, że oni po prostu są, nie? No i nawet za granicą, gdzieś na drugim kraju Polski, ale gdzieś jak zapytam o pomoc czy coś, są i zawsze gdzieś tam Ja myślę, że to takie musi być, nie? Od Boga gdzieś to jest, nie? Ja niekiedy miałem takie dni, gdzie się poddawałem, a nagle tu, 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 tu i nagle wszystko się łatało tak, jak powinno być, no i widocznie, no... Koledzy mówią, nie poddawaj się, Jarek, idziesz tą drogą, idź, mówię, kurwa, nieważne, że się przewrócisz, czy ten idź, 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 nie? No i idę, nie? Ja już mam 42 lata, więc nie będę czekał, kurwa, nie wiadomo ile.
No nie no, słuchaj, to młody wiek jeszcze <laughs> z mojej perspektywy.
No ja ci powiem tak, patrząc na ciebie, na ostatni twój występ, to powiem ci, że ja nie mam już usprawiedliwienia żadnego chyba. Wiesz, jeżeli chodzi o wiek, że można, no nie mam, nie mam.
Nie ma, nie, może, nie, ja ci powiem, ty wniesiesz lepsze zdrowie i lepszą formę niż ja w tym wieku pewnie.
No dlatego mówię, no nie mam usprawiedliwienia, no, bo patrząc na osoby, które naprawdę już nie powinny w ogóle ryzykować, nie? No to ja, to wymówka to jakaś to śmieszna by była wymówka.
<laughs> Żeby nie było na mnie potem, <laughs> że się namówiłem do złego.
No.
Okej, no okej, każdy podejmuje, każdy zna ryzyko, wiesz, jeśli jesteśmy w sportach walki, to też minimalizujemy to ryzyko.
No tak, no jak najbardziej. Ja powiem tak, ja bym chciał dawać dobre walki, nawet dostawać, nie? Ale żeby czegoś się nie zerwać, żeby nie zrobić jakiejś poważnej kontuzji, żeby to nie kolidowało z treningami, żeby nie musiał kurwa czegoś przekładać, to, bo wiadomo, w tym wieku jest tak, że coś... Ja ostatnio byłem na zdjęciach i kopałem latające kolanko, nie? I naderwałem sobie mięśnie skośne brzucha. I kurwa miałem problemy, miałem.
Bo tam jest zimno. Zauważyłeś, że tam jest zimno, jak się trzeba się rozgrzać do ostatniego momentu i być po prostu, wiesz, cały czas w cieple, nie?
I po prostu nadciągłem coś, naderwałem i 2 miesiące miałem komplikacje przy skrętach, przy tym. I to takie upierdliwe było. Ja tylko tego nie chcę, nie? Obity mogę być, nie? Ale jakieś takie urazy, to wtedy będę mógł, wiesz, kontynuować to dalej, wszystko fajnie.
To niech nas Bóg chroni przed urazami. Jarku, czekam na dobry występ, czekam na wasz pojedynek, wygra lepszy. Życzę, żeby głowa funkcjonowała tym razem.
Ja myślę, że teraz będzie dobrze. Będzie dobrze, ja jestem pozytywnie nastawiony.
Trzymam kciuki, dzięki.